We could be heroes, me and you. We could be.
Siema! Z tej strony PL Ziomek i witam was w trzecim odcinku mojej serii Zagrajmy w Hero Zero. W poprzednim odcinku miałem level 88. Teraz nabiłem i mam 90. Dzięki temu odblokowała mi się nowa mapa i nowe zadanie nadzwyczajne. Dodatkowo skończyły mi się super wspomagacze, które trwały tydzień, więc zakupiłem sobie nowe. W tej mapie wygrałem ten zasilacz i zaraz wam pokażę, jak wygląda ta mapa. A oto i ona! Tak wygląda. Jest to coś w swojego rodzaju kasynem w Las Vegas. Poza tym powiększył się level mojego psa. Jest to teraz level 9. Azor jest na razie nieużywany. A w zadaniach nadzwyczajnych jest to te zadanie. Przekręt na całego. Na tej kartce na zdjęciu jest napisane We need a hero, czyli potrzebujemy bohatera. Czyli bohater nasz mógł sobie pomyśleć, skoro potrzebuję bohatera, to muszę się tam zgłosić. I podczas misji znalazłem tę kartkę. Lub zdjęcie, jak kto woli. Tutaj też pisze Hollywood Casting, czyli podpis tej firmy. Czyli Hollywood to jest coś jak Hollywood, tylko taka parodia, a casting, czyli szukają w sensie. Dobrze, to teraz wam pokażę te zadanie. Naciskamy kontynuuj. I naszym oczom ukazuje się takie typowe studio. Studio 1, studio 2. Tutaj jest Glob lub Oscar, jak kto woli. Nie wiem, jak to się nazywa. I pierwsze nasze zadanie jest pokonać tego gościa. Jeszcze nie próbowałem tego robić, ale może uda mi się za pierwszym razem. Spróbujmy. Udało się bez wielkich przeszkód. No, to teraz zaczynajmy dalej. I jest to drugie. Zaczynamy drugie. Może nam się poszczęści po raz kolejny. Gość ma level 91 i jest typowym rudzielcem. Ciekawe, czy nam się uda z tym frajerem. Dodatkowo gość nazywa się Del Torso. A torso to jest, jakbyście chcieli wiedzieć, tułów. A tułów jest powiązany z brzuchem i pisze tutaj dodatkowo, że nie przestaje jeść. Także ten gość także jest brany pod parodię do tej gry. Jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, takie nazwy w tych grach są tylko i wyłącznie dla parodii. Co my tutaj mamy? Stary obrus z plamami z kawy. Nie jest zbyt dobry, ale spróbujemy go wyprać. Zaczynajmy.
No ledwo, ledwo, ale wygraliśmy. Coś niesamowitego. Czerwony jak buraw wyjawia ci, że agent z hali numer 2 powinien wiedzieć coś więcej. Znowu się zaczyna. No i to nam daje do myślenia, że musimy spotkać jakiegoś agenta z hali numer 2. Także droga nam się już tutaj do hali numer 2 szykuje i to chyba będzie ten gościu przy paczkach. No właśnie, to jest ten gość. Poziom 92. Wątpię, czy nam się uda, ale skoro tym ledwo, ledwo nam się udało, to może i z tym się uda. Niczego ci nie wyjawi, więc przyciśnij go. Więc tak zrobimy. No to do akcji. Jak widzicie, ma tu banana, czyli kolejna parodia. I znowu o dziwo się udało. Zostało nam 68 HP, czyli bardzo mało. Co za dziwne. No, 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 naprawdę. Po prostu niebywałe. Ciekawe, czy nam się uda z kolejnym. Następny typek jest przy tym globie. I jest to jakaś kobieta z poziomem 93. Ona coś może wiedzieć o tych fałszywych filmach dokumentalnych, dlatego spróbuję ją zaatakować, chociaż szanse, że znowu mi się ją uda pokonać, są nikłe. Ale nie zaszkodzi spróbować. Co? I znowu? Nie mogę w to uwierzyć. Co się tutaj dzieje? No i tak ją wydarliśmy, że powiedziała nam, że te filmy są nagrywane po tamtej stronie. Pędź tam! No i będziemy tam pędzić. Tak zwanie w cudzysłowiu. No, nie na daleko żeśmy się zaszli, ale skoro tutaj mają być te filmy nagrywane, myślałem, że tutaj, ale spoko. Gość level 95 ma nam do zaoferowania jakąś łyżkę, złotą łyżkę stołową wiecznego pościgu. No jest nawet niezła, tylko jeszcze jakby ją tak zawirować, to może byłaby lepsza. Gość chce, żebyśmy mu coś przynieśli na ząb, tak zwanie. Co ten za typ sobie wyobraża? Nie pozwolę mu na takie traktowanie. Oczywiście nie pozwolimy sobie na takie traktowanie i od razu go zaatakujemy. Wylejemy go po pysku. Ja pierdzielę, co się dzisiaj dzieje? Wygrywasz kolejną walkę dzięki swojej absolutnie niemożliwej kalkulacji finansowej. No, zgadza się. Kiedy pokazujesz mu wydruk, wybucha na przemian śmiechem i płaczem. Ten biedak nikomu już nie będzie naprzykrzać. A teraz dalej na plany filmowe.
Także wydaje się takie trudne, a jednak prawda co prawda jestem już przy szóstym zadaniu. O, no i właśnie, Hollywood. Jestem już przy szóstym zadaniu, no i kurde, możliwe, że dzisiaj nawet skończymy to, ale w to wątpię, bo na pewno będą trudniejsi. Sprawdźmy kolejnego. Stacje robią swoje. Jestem już przy kolejnym. Chyba ten odcinek będzie dzisiaj trochę zawarty w takich walkach nadzwyczajnych, czyli coś innego niż w poprzednich odcinkach. To dobrze, bo będzie to taki odcinek jak na co dzień, tak jak mówiłem już w pierwszych odcinkach. Zaatakujmy wreszcie tego gościa. Przebrany sadysta. No naprawdę. Jasna dupa, nie tym razem. Walka się nie powiodła. Nieprawidłowo przebrany hydrant miał rację. Spróbuj jeszcze raz. No, ten napis spróbuj jeszcze raz i dodatkowo taki krótki nie zniechęcił mnie, żebym znowu tam wchodził. Myślałem, że będzie coś takiego w stylu skopał ci dupę czy coś takiego. No ale dobra, wystarczy dzisiaj na dzisiaj tych zadań nadzwyczajnych. No i jak widzicie, udało mi się zdobyć tyle itemków. No i sobie je oczywiście schowamy. A poza nagraniami sobie je posortuję i powypieram i może coś z tego będzie. Na pewno śliniaczek lotu w kosmos z powłoką teflonową się przyda. To już go tutaj dajemy. To jeszcze nie teraz, trzeba byłoby odblokować. Złota łyżka na pewno się przyda, więc schowamy sobie ją do tych bardzo dobrych rzeczy. Czarne sandały to oczywiście sprzedam, bo to gówno. No. I teraz sobie schowam mega przedłużacz. No a resztą rzeczami się zajmę później. Nasza drużyna prawie nic się nie zmieniła, tylko ostatnio przegraliśmy walkę z Akademią Morangtong o 12. No widać, tutaj byłem bardzo wkurzony, bo nic się nie postarali nasi ludzie. No ale życie kręci się dalej i trzeba walczyć dalej. Tutaj Calvin Harris, 23 poziom, pokażę go jeszcze raz. Trochę sobie nabił stację od ostatnich odcinków. Mister Xero coś sobie nabił? Nie zupełnie. Może trochę inteligencję. No, ale tutaj mam jeszcze do pokazania walki ostatnie. No, to będzie tyle. Ale dużo ostatnio wygrywaliśmy, nie ma co. Trochę przegrywaliśmy, ale jak wygrywaliśmy, to mieliśmy bardzo dużo honoru. Dobrze. No i ja się już z Państwem żegnam w tym nowym levelu, nowym zadaniu nadzwyczajnym, a przede wszystkim nowej mapce. Żegnam się z Państwem PL Ziomek i zapraszam do kolejnych odcinków, które już niedługo nastąpią. Cześć!